Czekaj, czekaj!
Na co mam czekać?
Nie wiem, którą technikę wybrać.
Wybierz może tą z łokciem w górze.
Z łokciem w górze. Dzięki, stary! Super, ale czad, fajny. Czołem, witam w kolejnym odcinku. Trochę się pośmialiśmy, ale przechodzimy do analizy. Emil, dzięki bardzo za pomoc. Słuchajcie, startujemy. Dzisiaj o obronie przed e, duszeniem e, za szyję. Mamy kilka opcji. Od razu przejdziemy sobie do konkretów. Ja przez lata, czy to był e, egzamin Ekspert dwa w Izraelu, czy na wszystkich szkoleniach, klasyka gatunku przed e, chwytem to było zawsze to. Ręce, mamy kciuki, które są przy moich paluchach, robimy tak zwaną łyżeczkę i zrywamy z jednoczesnym kopnięciem. Z jednej strony mamy tutaj troszeczkę logiki, no bo przecież jeżeli on trzyma dwie ręce, to moim naturalnym odruchem jest zrobienie tego i teraz jak będę zrywał, kontrolując to na barkach i kopiąc na strefę kroku, no to on teraz się pochyli, złapie za jajka, a ja zrobię czary mary i tak dalej. Prawda jest taka, że w momencie, kiedy on zrobi to mocniej, zrobimy tak zwany pressure test, a w większości wypadków zauważcie, że on nie będzie podchodził i będzie stał. Super, ok? I na to traci czas ogromna ilość szkół. Czyli mamy to i jest to i to, a świstak siedzi, zawija te sreberka i potem mamy te wszystkie czary, skanowania i tak dalej. Nie traćcie na to czasu, róbcie zawsze pressure test. Emil to jest wytrenowana bestia. Ma silne łapy, codziennie trenuje i tak dalej. Nie wyobrażam sobie, żeby po pierwsze on zrobił uchwyt, który generalnie będzie polegał na tym, że on stoi idealnie z jajkami blisko. Ja mogę gadać i tyle. To jest oczywiście odruch. Ja rozumiem. I ta obrona jest oczywiście możliwa. Ja nie mówię, że nie. Tylko kto będzie łapał cię w taki sposób? Emil, jakbyś mnie chciał złapać, to jak, jak, jak byś to zrobił? Okej. Okej. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Zawsze będzie robił to uderzeniowo, zawsze będzie cię gdzieś pchał, więc stracisz balans. Więc w momencie, kiedy ja to zrobię, ja potrzebuję trochę czasu na obronę, poproszę, tracę balans. Nie ma to absolutnie żadnego sensu. Stoisz, jakaś sytuacja, gdzieś możliwe, że to e, możecie zastosować. Dajcie znaka w komentarzu, e, czego wy się uczycie. Przede wszystkim ja nie powinienem tutaj być, ja nie powinienem się dać mu złapać, ale zawsze najpierw potrzebuję równowagi i tego, żeby nie dostać ze łba. Więc zawsze pierwszym odruchem, troszkę mocniej, stop, jest zrobienie jakiegokolwiek balansu. Ja stąd dopiero mogę cokolwiek robić. Plus pamiętajcie, że na waszą obronę potrzeba troszkę czasu. Więc ty w momencie, kiedy jesteś zaskoczony, a ja zakładam, że patrzyłem się w nieskończoność i teraz jest akcja stop. Myślicie, że już w pierwszej sekundzie zareagujecie na, na, na zasadzie puch, puch, zrobicie to? Nie, potrzebujecie czasu. Jeżeli nie dostaliście w ryja, jeżeli nie ktoś was nie przycisnął rzeczywiście do ściany na treningu, to nie możecie się wypowiadać. Więc znowu, potrzebuję chwilę czasu, więc fajnie jest zrobić to e, na zamkniętych oczach. On robi, on robi ruch, okej.
Mam tą pozycję. Czy to nie za bardzo? Zawsze ręce idą nad jego przedramiona. I wersja jest taka, niektórzy prezentują tego typu klimaty, niektórzy prezentują to. Ja wolę to, kontroluję jego ręce. Jeżeli chciałbym mnie teraz uderzyć którąś z rąk, ok, to ja mogę ją gdzieś skontrolować, uderzać, kopać, robić inne rzeczy. Ale stąd mówimy o zerwaniu. To jest problem, więc idę z łokciem, który idzie nad jego przedramię, zrywam tak naprawdę najszerszym, robię mocne zerwanie, ale w taki sposób, żeby się nie obrócić do niego plecami. Zrywam to agresywnie, odbijam się, przechodzę do jakiejś kontry. Czy zakończę to nogą? Nie wiem. Wystarczy, że poproszę, ok, zrobię zerwanie. I to jest... Wracamy do głośniczka. Trzymaj proszę. I to jest główna robota. Ta ręka może pomóc, ale nie, nie jest konieczna. On nie jest w stanie utrzymać, nawet jeżeli łapie bardzo mocno, jeżeli ja zrobię to bardzo agresywnie. Mamy dźwignię na, na, na nadgarstek, Emil jest silny i zrywam. Przetestujcie to i pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy mamy to duszenie, zawsze agresor może walczyć, więc to, że wy chcecie się obronić, to jest jedno, ale jeżeli ty atakujesz, ja się bronię, no to przecież możesz skontrować, więc teraz ja się bronię, a ty rozwijasz coś innego. Czyli raz, jadę sobie. Ojej, no to jest walka, więc musicie być przygotowani na to. Oczywiście on jest zaskakiwany w tym momencie, ale ja też muszę brać pod uwagę to, że będziemy sobie walczyć, ok? To jest moja e, wersja, moja ulubiona technika. Teraz kolejna opcja, którą możemy zrobić. Czekaj, wezmę sobie głośniczek jeszcze. Przypominam, jak uważacie, jaki procent jest szansy na to, że zamiast ktoś walnąć was po prostu na pysk, będzie was dusił? Tylko osoba, która jest bardziej taka pewna siebie i uważa ciebie za jakąś tam ciapę. Raczej Emil wy-, wybrał jakiegoś łokcia, dynia albo, albo pchnięcie. Jeżeli ktoś tak robi, to e, po prostu pokazuje swoją dominację. Więc jedźmy tą klasyczną opcją. Więc powiedzieliśmy sobie, nie za bardzo. Moja ulubiona wersja to jest to, ułożenie nóg zależy też od tego, czy on się szturchnie, czy nie. Ok? Teraz mamy kolejną wersję, w której moje ręce były gdzieś w dole i lewa ręka poszła do zerwania, a prawa ręka poszła od dołu na szczękę i palce w oczy. Rozwijam tą sekwencję i to jest też jakaś opcja. E, mamy tutaj bardzo dużo też różnych podejść. Mogę gdzieś, nie wiem, złapać go za, za, za oczy, spróbować gdzieś ściągnąć mu rękę, złapać go za oko, ale pamiętajmy, że to wszystko ma być tak proste, jak to jest tylko możliwe. Więc dla mnie najfajniejsza opcja to jest zrobienie tego. Róbcie pressure testy i za każdym razem, kiedy zrobicie to powoli, krok po kroku, róbcie akcję pod tytułem, że partner robi to na pełnym oporze. Ale żeby zrobić to na pełnym oporze, najpierw róbcie to prawidłowo, róbcie to analitycznie i dopiero później jest turbo petarda. I teraz jeszcze jedno ćwiczenie pomocnicze pod tytułem ile jesteś w stanie wytrzymać. Chodźcie do ściany.
I teraz od razu mówię, że e, trzeba ćwiczyć te rzeczy pod opieką instruktora, no ponieważ możecie kogoś odciąć i tyle. E, pamiętajcie o tym, że siła też nie jest bez znaczenia. Jeżeli Emil złapie mnie, ok, a ja jestem mikrą dziewczynką, od razu informuję, musisz trenować całe ciało, bo to nie jest tak, że ty zrobisz dob- dobrze tą technikę, ona ci wyjdzie, na pewno będzie na sto procent super. Niekoniecznie. Jeżeli się trochę spóźnisz albo nie będziesz e, agresywny, w tym momencie będzie dupa blada. Pamiętajcie, to jest ok, ale jeżeli jest blisko, zawsze oczy robią tutaj robotę. Teraz ćwiczenie polega na tym, że ja będę starał się wytrzymać e, do ostatniego momentu. Partner dusi, ja daję się dusić, proszę. Stop, ok? Bardzo mocny ucisk. On musi też uważać, że jeżeli ma na przykład do czynienia z kimś, kto nie jest e, wytrenowany, żeby po prostu go nie odciąć. Możemy zrobić tutaj tętniczo, ale może też mi wrzucić tutaj paluchy mocno w krtań. Uwaga, poczekajcie, zobaczymy, ile wytrzymamy. Jedziemy. Ok. W tym momencie musisz, musisz reagować. Czy warto tak się dusić? Słuchajcie, trzeba próbować różnych rzeczy, próbować różnych rozwiązań i pamiętajcie, żeby e, robić to pod kontrolą jakiegoś instruktora, dobrze? W momencie, kiedy mówimy o symulacjach, osoba, która, e, która to robi, nigdy nie zrobi tego na sto procent. Tylko realna sytuacja jest realna. Pamiętajcie o tym. Dajcie znaka, jakie są wasze ulubione e, techniki, jeżeli chodzi o obrony przed duszeniami. Ćwiczcie mądrze i e, widzimy się niebawem. Dobra, stop, ja jeszcze wyjdę. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zapraszam serdecznie do subskrybowania naszego materiału. Wbij koniecznie na nasz fanpage na Facebooku Global Krav Maga Academy. Masz tam wszystkie wydarzenia, obozy, seminaria. Wszystkiego dobrego zapraszam. A jeżeli chcielibyście zrobić szkolenie dla swojej firmy, dla swojej ekipy, skontaktujcie się ze mną. Pozdro.
We never fall back. Yeah. We never fall back.